Siema, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie grę Euro Truck Simulator dwa. Nie tym razem wersja demo, tylko po prostu kupiona moja.
Wybrano cel podróży.
Wziąłem sobie trasę, już jestem naprawdę daleko w tej trasie z Szwajcarii do Londynu, znaczy do Anglii, do Szwajcarii. Tak więc jedziemy sobie naszym manikiem. To nie jest mój, to jest firmowy.
Jedź prosto.
Udzielę wam... O kurwa, wypadek, sorry. Tak więc... Cóż, jedźmy. Zapraszam was również na kanał mojego kolegi Filipa, do którego link będzie w opisie. Jak i również zachęcam was do subskrybowania, zostawienia łapeczek w górę. A my sobie jedziemy. Jesteśmy sobie w Belgii. Mogę wam tutaj pokazać. Belgia. Piszcie, z jakiej gry byście chcieli również odcineczki. Z miłą chęcią wam nagram. Bo mi już się naprawdę kończą pomysły. A my sobie, widzowie, jedziemy.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
Dobra, majster B się trzymał lewej strony. Samoloty, pani latają.
Jedź prosto.
Jak coś, widzowie, to gram sobie na klawiaturze, ponieważ kierownicy, no, nie mam. Mam sobie mody właśnie na taką ciężarówkę.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
Zaraz wam pokażę jaką. My, widzowie, będziemy się wieźć po krótkim cięciu.
Jedź prosto.
Okej, tak widzimy się już po krótkim cięciu. My sobie wjeżdżamy teraz na, na autostradę. Tylko że nas mi ktoś puścił. Dobra, chuj, nie będziemy się włączać, tylko tutaj pojedziemy na wprost. Dobra, jedziemy. Potem wam, widzowie, pokażę. Ale to już raczej nie w tym odcinku. Chyba że mogę teraz? Mogę czy nie mogę? Mogę. Moje wszystkie ciężarówki. Oto to jest jedna, którą jeździ mój pracownik. Właśnie taką mam moda. Potem mam tą. Taką Renault Premium D A F X F. I tutaj jest moja ciężarówka Scania R.
Ona jest naprawdę, ona to już ma moc. Ja tam nie narzekam na nią. I mam jeszcze swoją naczepę. Yy, firankę zwykłą. I dosyć dobrze się zarabia, jak masz i swój tir, i swój to. Tylko że nie, ja po prostu jeżdżę sobie na zleceniach jakby nie swoich, tylko... No wiecie, o co mi chodzi, tylko... Bo po prostu mi się to nie opłaca, na przykład mój tir stoi na przykład gdzieś tam, załóżmy w Anglii, a ja mam na przykład za dobrą ilość pieniędzy na przykład ze Szwajcarii. No to zanim ja tam dojadę, to tyle pieniędzy wydam, że tam dojechać, że mi się to po prostu opłacać nie będzie. A teraz sobie bierzemy kwasy. Tak to się prezentuje. A my sobie, widzowie, jedziemy. Jeszcze mamy siedemset kilometrów do celu. Dobra, jedziemy. Na tym odcinku bym chciał co najmniej chociaż do Anglii wjechać. Dobra, jedziemy, czekaj, czekajcie, musimy zmienić pas ruchu.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
Dobra, panie, trzymam się lewej strony.
Jedź prosto.
Jadę majster prosto. A naprawdę w Euro Trucku na przykład, jak byłem w Austrii, bo już dosyć gram długo w tego Euro Trucka, tam ponad dziewiętnasty level chyba, tam osiemnasty. Tak, trochę tej mapy zwiedziłem, wszystko co to jest na żółto, to jechałem tamtędy i po prostu nie raz i nie dwa, tylko naprawdę dużo razy. No. Co jest najdziwniejsze, że tutaj mam swoją firmę, a jeździłem pół świata, a w Poznaniu w Szczecinie nie byłem. Ale to tam. Aha, ja mam kaganiec włączony, dobra, jebać to. Żeby jechać szybko, to panie, nie będziemy z kagańcem. Magnes na tachograf i wio. Ja pierdolę, jakbym mu wyjebał w kupę. Nie no, wiecie co, jednak sobie włączę ten, ten ogranicznik prędkości, jeżeli ktoś by nie wiedział jak, no to tutaj rozgrywka. I szukamy sobie. Gdzie to jest, kurde?
Gdzie to panie jest? Dobra, widzę, tak więc będziemy się widzieli, jak już to po prostu znajdę. Okej, tak więc widzimy już po cięciu, znalazłem ogranicznik prędkości. Zaznaczamy. I już możemy jechać tylko dziewięćdziesiąt. Kaganiec załączony. A nie rozpędziłem się tym, tym kurde złomem. Teraz nie mogę rozpędzić, bo jest jeszcze pod górkę. Moją skakanką ten panie tutaj szedł, szedł pan jak pojebany. Jeżeli macie jakieś fajne mody do Euro Trucka, to wysyłajcie linki w komentarzach, pobierę sobie. A my sobie widzowie jedziemy. Dobra. dziewięć dych tutaj wolno jechać, bo to panie. Ja jestem na tak jestem. A w Belgii cały czas. Ja myślałem, że już wyjechałem. A jeszcze jednak nie. Dobra, ciśniemy. Panie, rozpędzaj się. osiem osiem, osiem dziewięć i chuj, więc nie pojedziemy. Ale jak widzę, to mam rejestrację te.
Trzymaj się lewej strony, a następnie jedź dalej prosto.
No tę szwajcarską.
Jedź prosto.
Dałem, kurwa. Nie wiem, prawie się zagapił i nie zjechał. O panie, czterdzieści będziemy jechać, no jedźcie, no ludzie. Panie, rozpędzi się pod tą górę. Się nie wyhamowali, teraz kurwa jadę dwadzieścia. Dobra, a jedziemy. Dobra, jedziemy. Spędzamy się. pięć pięć, pięć osiem, pięć dziewięć, sześć dych. Kurwa, panie, jak zapierdalamy. Żeby mi czasem nie odleciały. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, gdzie jedziemy, no to już wam pokazuję. Nie to, nie to. O. Ładunek kwasy dziewiętnaście ton. Cel y, to jest Holcim. Gdzie jest Chwence. Oczekiwanie czwartek dziewiętnasta.
Maksymalnie to, że dowieźć do piątku chyba, o to z tym chodzi. Yy. Do pierwszej pięćdziesiąt osiem czasu brytyjskiego i dowód z... Dochód za zlecenie, no to to jest yy, dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące i pozostało trzydzieści, trzydzieści dziewięć godzin czternaście minut i przerwa za, na odpoczynek za dziewięć, za osiem godzin dwadzieścia cztery minuty. No, wszystko wiecie, przeczytałem wam. No i sobie jedziemy. Panie, kurwa, panie, po awaryjnym pasie. I mamy grani-, granicę, wjeżdżamy sobie do Francji. Wjeżdżamy sobie z Belgii, wjeżdżamy do Francji. O, kredyt spłacony. <laughs> I lance! I, i tablica taka, ile można gdzie jechać. Panie, gdzie mnie kurwa bierz tą skakanką, panie, za dziewięć dych ja ty jeszcze wyprzedzasz? Dobra, i tutaj sobie będziemy zjeżdżać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Włączamy, zjeżdżamy.
Zjedź w prawo.
Dobra. Jedziemy, pani, jedziemy. Jeszcze raz was zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostawiam łapeczek, jak i również subskrypcji. Ile tam pani jeszcze do tego promu jest? Kurde, nie widzę, bo mi zasłania. Dobra, wy sobie widzicie ile, ja nie widzę, ale dobra.
W drogę.
Jedziemy. To mi zasłania jakby okno nagrywania. Którego wy nie widzicie na nagraniu, ale ja widzę. Ile film ma już długość i ogólnie mikrofon. Mikrofon i tutaj też mogę zakończyć nagrywanie. Ale dobra, widzę, ciśniemy sobie. Panie, no jedziemy.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony, czyli tego pasa czy tego pasa? Chyba tego pasa, dobra. Dobra, a my sobie jedziemy jakimiś miastami. Tam jakieś miasto po naszej prawej stronie.
Dobra, i sobie rozpędzone dziewięć dwa jedzie, panie. I znak. Uwaga, jebio zdjęcia. <laughs> Chyba. Nie wiem, co on oznacza.
Trzymaj się lewej strony.
Dobra, jedziemy. Kierunkowskaz, panie. Elegancko, sto dziesięć można jechać. Ciężarówki dziewięćdziesiąt. Czyli kurwa buta jest w podłodze. Dobra, ciśniemy. Kurwa panie, jak bliżej, jakimś porzucikiem, czy co to jest. Dobra, pani. Ale tylko tam jeszcze je sześćset kilometrów, no jeszcze w chuj. Jeżeli to jest ciekawe, no to... Czekaj, jak to sprawić? No to kariera na przykład. I zdolnością tam... Tutaj jadery na maksa, długodystansowe na maksa. Ładunek o wysokiej wartości na maksa i delikatny ładunek tam dopiero pierwszy, czyli sobie dodajcie i ta, ta, każdy jeden to jest jeden level. No. Tak to jest. No co ty, chłopie, odjebałeś? Ja na to mandat dostałem. Według mnie to nie była w ogóle moja wina. Gościu zmieniał i wjebał się we mnie, moja wina. Dobra, ale jedziemy. Jedziemy, nie przejmujemy się tym, nie moja ciężarówka. Ja za naprawy niej nie płacę. Ale panie, kurwa, ciśniemy stację benzynowa, ja pierdolę, panie. Jeszcze raz proszę was o pisanie mi, z jakiej gry byście chcieli odcinki, bo mi już naprawdę się pomysły kończą. Patrzę, jak widzę, pięknie sobie jedziemy. Elegancko. Dobra, pani, idź pan, bo nie mam całego dnia.
Jedź, panie, jedź. siedem godzin do celu. Łącznie z promem.
Jedź prosto.
Też pięćset kilometrów łącznie z promem. No ile tutaj może zostać? pięćdziesiąt kilometrów do promu. Znaczy to nie prom, prom nie będzie jechać, tylko ciuchcią, lokomotywą, panie. Dobra, panie, jedziemy sobie. Dobra, jedź. Spędzamy się teraz z górki. dziewięć jeden, panie. A i chuj mandacik. <laughs> Osiem dych tutaj wolno jechać. Dobra, zapłaciłem na trzysta tysięcy tam. Ile tam my dostali, już to nawet nie patrzyłem. Trudno. I tak tych mandatów, co ja żebym dostał tych mandatów przez całą swoją karierę, to bym dwa tiry kupił. <laughs> No i dojeżdżamy sobie już do promu, będzie tutaj zjeżdżam na prom.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Włączamy sobie kierunkowskaz, zjeżdżamy.
Zjedź w prawo. Skręć w lewo.
Dobra, i skręcamy sobie na prom. Elegancko.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dobra, przygotowany jestem do skrętu w prawo. Kierunkowskazik.
Skręć w prawo.
Nic nie jedzie, skręcamy. Dobra, skręcone. Jesteśmy sobie już na promie. Tutaj nie mamy wjeżdżać. Tutaj też nie. Tutaj. Jest zakaz dla ciężarówek, ale nie, nie, my tutaj nie. My tutaj. O, tutaj gdzie jest ciężarówka. W sumie to jeden chuj, który bym zjechał, dobra. Tutaj jest miejsce dla nas na tej ciuchci. trzydzieści pięć minut, panie, wjeżdź mnie tam.
Szukanie nowej trasy.
I płyniemy.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
Dobrze widzę, tak więc jesteśmy już sobie w Anglii, tak więc yy, na tym zakończymy ten odcinek. Będziemy sobie w drugiej części, tak więc trzymajcie się ciepło, do następnego i cześć.